Tendencyjność w literaturze to nic innego jak pisanie pod gotową, z góry założoną tezę. I ten typ literatury ma oczywiście przede wszystkim funkcję dydaktyczną. Służy przekazaniu, umocowaniu w społeczeństwie pewnych gotowych idei, postaw, wartości. Literatura tendencyjna operuje z zasady gotowym, uproszczonym obrazem świata. Rezygnuje z pewnej złożoności. Mówimy o tak zwanym schemacie westernowym. Mamy czarno-biały podział rzeczywistości, wiemy, gdzie jest dobro, wiemy, gdzie jest zło. W tym świecie nie ma miejsca na pytania. Literatura tendencyjna była typowa na przykład dla literatury pozytywizmu, nie całej, ale na przykład tak zwane nowelki tendencyjne. To świetny przykład tendencji w literaturze i było to związane z pozytywistycznym utylitaryzmem. Ale później tendencyjność wraca na przykład w realizmie socjalistycznym i tam służy umocowaniu w społeczeństwie idei komunistycznych. I co ciekawe, tendencyjność powraca chociażby w popkulturze. Tendencyjność zawsze jest pewnym zarzutem wobec literatury. Literatura tendencyjna z zasady jest tą literaturą słabszą.